W dzisiejszym odcinku Kryptoogłoszeń poinformujemy Was o nowej możliwości zakupu kryptowalut na Uniswap. Opowiemy o wybraniu blockchaina Cosmos przez Syntropy oraz poruszymy kwestię listingu B N B na Kanga Exchange. Witam Was serdecznie na kanale Kryptoogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Jeżeli materiał uznacie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza, tylko jeszcze przypomnę, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, bo takie należy udać się do specjalisty, my tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc już nie przedłużając, zaczynajmy! Kultowy hotel Habbo i jego recepcjonista Frank otwierają zupełnie nowy ośrodek Sandbox Metaverse. Pomóż Frankowi zająć się hotelem i nawiązać kontakty towarzyskie z gośćmi w świecie stworzonym na Sandbox. Użytkownicy Uniswap mogą już teraz kupować kryptowaluty w aplikacji internetowej tej giełdy za pomocą karty kredytowej, debetowej lub przelewu bankowego. Nowa użyteczność Uniswap została wprowadzona we współpracy z MoonPay. Model Self-Custody jest nadal najbezpieczniejszym sposobem uczestnictwa w świecie kryptowalutowym. Uniswap chciał mieć pewność, że wszyscy użytkownicy znajdą bezpieczny sposób kupowania kryptowalut bez konieczności polegania na scentralizowanych pośrednikach. Loopring L dwa wprowadza nowy program Contribute plus Earn do swojego ekosystemu. Użytkownicy tego ekosystemu mogą przyczyniać się do rozwoju ekosystemu Loopring, zdobywać nowe role oraz tokeny N F T. Osoby zainteresowane większą ilością informacji zachęcamy do sprawdzenia artykułu załączonego do tweeta. Midas Capital robi kolejny krok w kierunku wielołańcuchowego ekosystemu rynku pieniężnego. Midas wprowadza swoje pule do Evmos. Evmos jest idealnym wyborem dla pul Midas ze względu na swoją wysoce skalowalną strukturę. Kanały cenowe Chainlink od grudnia dwa tysiące dziewiętnastego są podstawą Synthetix. Synthetix stanowi niezwykle niezawodne i bezpieczne informacje o cenach. W artykule załączonym do wpisu zobaczysz, jak integracja rozwiązań Chainlink pomogła odblokować całkowicie nowe produkty i umożliwiła przeprowadzenie transakcji o wartości pięćdziesięciu miliardów dolarów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Bitmart zapowiada listing nowego tokenu. Na Bitmart wkrótce pojawi się token O M A X. O M A X obiecuje mieć kompletny ekosystem, który zapewnia jego tokenowi rzeczywistą wartość, niskie opłaty za gaz, skalowalność oraz dużą szybkość transakcji. Więcej informacji o tym listingu zostanie przekazane wkrótce. Syntropy wybiera Cosmos jako preferowany ekosystem dla swojego rozwoju Web trzy. Solidny i skalowalny blockchain Cosmos pomoże Syntropy kierować przyszłością internetu i wprowadzać na rynek innowacyjne rozwiązania. Binance dołącza do Chamber of Digital Commerce. Chamber of Digital Commerce jest wiodącym stowarzyszeniem blockchain i kryptowalut. Binance będzie ściśle współpracować z Izbą Handlu Cyfrowego w zakresie badań, grup roboczych i dyskusji z organami regulacyjnymi, aby pomóc w ustanowieniu zasad przynoszących korzyści i chroniących użytkowników. Herity Network ma przyjemność ogłosić współpracę z Polygon oraz Polygon Studios. Wszystkie produkty Herity Network, czyli Seed Platform, N F T Marketplace i B dwa B Staking Center będą wykorzystywane w ekosystemie Polygon, budując w ten sposób nową erę kryptowalut. X Y Finance informuje o współpracy z Reuter Protocol w celu wzmocnienia świata DeFi.
Reuter Protocol to cross-chain bridge z wizją zapewnienia przestrzeni interoperacyjnej dla kryptowalut. Więcej szczegółów dotyczących współpracy zostanie opublikowanych wkrótce. MetaShooter opracował system craftingowy, który pozwala użytkownikom tworzyć unikalne przedmioty poprzez łączenie kilku przedmiotów w jeden. Huobi ogłasza, że Cscalp jest ich teraz oficjalnym partnerem brokerskim. Cscalp to darmowe oprogramowanie do handlu skalpami kryptowalutowymi. Kava Network wita KPerp Exchange w swoim ekosystemie. KPerp to zdecentralizowana giełda typu spot i perpetual z niskimi opłatami i transakcjami o zerowym wpływie na cenę. Giełda KPerp jest wspierana przez pulę wielu aktywów obsługiwanych przez pulę płynności. Aktualizacja Binance Build. Karta Binance jest już dostępna w dziewięciu nowych krajach E O K. Dobądź do ośmiu procent zwrotu gotówki B N B za każdym razem, gdy dokonasz kwalifikującego się zakupu. Po więcej informacji zapraszamy na stronę Binance. Planet nine to gra strategiczna oparta na technologii blockchain. Planet nine rozszerzyło swoją poprzednią integrację Chainlink w V R, aby wykorzystać to rozwiązanie w losowaniu nagród i przydzielaniu rzadkości dla niektórych zasobów i przedmiotów w grze. K B L Friends Club nawiązuje współpracę z Polygon. K B L Friends Club będzie opierać się na blockchainie Polygon. Blockchain stworzony przez wspomniany projekt zapewnia szybkie transakcje i niskie opłaty za gaz. W dniu dwudziestego drugiego grudnia nastąpił listing B N B na Kanga Exchange. Token B N B jest dostępny w parze z O P L N. Dodatkowo z tej okazji Kanga Exchange ogłosiła konkurs, w którym do wygrania jest sto osiemdziesiąt tokenów K N G. Jeżeli jesteście zainteresowani, link do postu znajdziecie w opisie filmu. Jeśli nie macie jeszcze konta na Kanga Exchange, zachęcamy do skorzystania z naszego reflinku. Dzięki temu wspomożecie też nasz kanał. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna. Influencer zakwestionował niezawodność portfeli Ledger, powołując się na problemy użytkowników z wypłatami swoich funduszy. Donosi on, że jeden z klientów kilka dni temu próbował zamienić U S D T na U S D C bez powodzenia. Do dzisiaj nie jest w stanie też wypłacić niemal trzech milionów dolarów. Autor postu w swoich wpisach dołączył zrzuty ekranu, na których widać, że platforma wyświetla komunikat transakcja powiodła się pomimo braku wypłaty. Zgodnie z przekazanymi przez niego informacjami, obsługa klienta poprosiła niezadowolonego użytkownika o wypełnienie K Y C po zgłoszeniu problemu. Z powodu zdarzeń takich jak F T X wiele osób uznało, że C E X nie są już bezpieczne, więc wycofali monety i schowali je do zimnych portfeli. Jak twierdzi kryptowalutowy influencer, platforma otrzymała środki użytkownika, zanim zażyczyła sobie przekazania K Y C. Co ważne, użytkownik współpracował z platformą w celu rozwiązania problemu. Podobno pomimo dostarczenia dowodów na legalne pochodzenie środków, Changelly nadal prowadziła proces sprawdzania funduszy. Chwilę później kontakt z firmą się urwał. Changelly nie jest jedynym partnerem Ledgera. Innymi są również Wyre, Paraswap i OneInch. Wymienionych powyżej pierwszy Wyre także zaliczył ostatnią wpadkę związaną z wypłatami. Ta platforma również zamroziła środki klienta. Inny użytkownik Twittera, Kai, zauważył, że platforma wykonywała transakcje o niewielkiej wartości w ciągu kilku minut, natomiast gdy w grę wchodziły większe kwoty, Ledger potrzebował więcej czasu na sfinalizowanie transakcji. Można więc przypuszczać, że środki do realizacji dużych transakcji musiały zostać zebrane, nim została wykonana. A takie możliwości istnieją, jeżeli historie transakcji Ledgera i innych platform nie są ze sobą powiązane. Autor postu twierdzi, że Ledger może mieć w niedługim czasie problem z kryzysem zaufania. Już teraz dyskusje użytkowników na Reddit nie pozostawiają złudzeń, że zamrożone środki swoich klientów to jednostkowe przypadki. Analizując dyskusje i recenzje wspomnianych wyżej partnerów Ledgera, wniosek nasuwa się sam. Jest to dość częsta praktyka tych platform. Użytkownicy zarówno Ledgera, jak i platform partnerskich mogą czuć niepokój i obawiać się o bezpieczeństwo własnych środków. Nie ma przecież żadnego większego problemu logistycznego, by firmy pożyczały sobie środki klientów. Platformy mogą przejmować środki klientów i obracać nimi w celu pokrycia innych należności, wykorzystując przy tym różnicę czasu. Świadomość takiego modelu biznesowego każe zastanowić się, czy masowa wypłata środków nie doprowadziłaby do upadku kolejnej firmy. Visa chce umożliwić automatyczne płacenie rachunków za pomocą kryptowalut, czyli coś, co zapewnia prywatna bankowość. Użytkownicy kryptowalut mogą pewnego dnia być w stanie automatycznie płacić swoje rachunki za prąd i telefon za pośrednictwem swoich portfeli. Przynajmniej tego chce Visa. W poście na blogu zespół do spraw kryptowalut firmy Visa zaproponował rozwiązanie, które umożliwi automatyczne wypłacanie środków z kryptowalutowych portfeli użytkowników. Wszystko ma być oparte na sieci Ethereum. System ma nie wymagać ręcznego potwierdzenia każdej transakcji przez użytkownika. Automatyczne płatności za powtarzające się rachunki są powszechne w tradycyjnym świecie bankowości. W swoim artykule Visa stwierdziła, że automatyczne powtarzające się płatności za kryptowaluty byłyby możliwe dzięki nowemu rodzajowi samoobsługowego portfela, który opiera się na koncepcji abstrakcji konta. Współzałożyciel Ethereum Vitalik Buterin przedstawił powyższą koncepcję w dwa tysiące piętnastym roku. Ta zasadniczo umożliwiła łączenie portfeli opartych na Ethereum i inteligentnych kontraktów. Dzięki samoobsługowemu portfelowi opartemu na A A, konta użytkowników funkcjonowałyby jak inteligentne kontrakty, co oznacza, że ludzie mogą planować transakcje bez konieczności podpisywania się w celu zainicjowania każdej transakcji. Zespół Visa przyznaje, że chociaż płatności automatyczne można stosunkowo łatwo zintegrować za pośrednictwem portfeli hostowanych przez inne strony, takie jak giełdy, oznacza to oczywiście, że użytkownik musiałby ufać, że jego fundusze będą odpowiednio zarządzane przez te strony. Bankructwa F T X, Voyager czy BlockFi pokazały, że zaś strony trzecie niekoniecznie zawsze są warte zaufania. W poście podkreślono również, że A A było proponowane jako część wielu propozycji ulepszeń Ethereum na przestrzeni lat, ale ostatecznie nie zostało wdrożone. Zespół Visa stwierdził, że już z powodzeniem testuje takie rozwiązania. Unia Europejska jest w trakcie opracowywania nowych zasad zwalczania oszustw podatkowych i uchylania się od zapłat należności w sektorze kryptowalut. Najpewniej będzie wymagała od wszystkich dostawców usług związanych z aktywami cyfrowymi zgłaszania transakcji należących do ich klientów mieszkających w granicach Unii Europejskiej. Inicjatywa ta jest częścią pakietu regulacji mającego na celu zwiększenie przejrzystości systemu podatkowego. Umożliwi mieszkańcom w granicach Unii Europejskiej płacenie podatków od zysków z handlu lub inwestowania w aktywa krypto. Projekt przewiduje ustanowienie wspólnego minimalnego poziomu kar za poważne przypadki niezgodności, W tym za niezgłoszenie się pomimo ostrzeżeń. Komisja Europejska zwróciła uwagę, że obecne organy podatkowe nie mają dokładnych informacji o zarobkach posiadaczy kryptowalut, co ogranicza wpływy podatkowe z rozwijającej się branży. Przewiduje zasady obejmujące dostawców usług krypto każdej wielkości zarówno w przypadku transakcji lokalnych, jak i transgranicznych, niezależnie od lokalizacji organizacji. Komisja zaproponowała również rozszerzenie obowiązków sprawozdawczych instytucji finansowych o pieniądz elektryczny i waluty cyfrowe. Południowo-koreański sąd nakazał zamrożenie około dziewięćdziesięciu dwóch milionów dolarów w aktywach należących do byłych i obecnych dyrektorów generalnych firmy stowarzyszonej Terraform Labs, Kemel Labs. Uważa się, że oba przedsiębiorstwa miały bliskie powiązania. Według najnowszego raportu Sąd Okręgowy w Seulu przychylił się do wniosku prokuratury o zajęcie własności siedmiu osób zaangażowanych w sprzedaż kryptowaluty Terra, obecnie zwanej Terra Classic. Wspomniane przedsiębiorstwo miało liczne powiązania z Terraform Labs. Z doniesień wynika, że jego dyrektor generalny Kim Hyung-yong pełnił kiedyś funkcję wiceprezesa do spraw inżynierii w tej drugiej spółce. Według niektórych źródeł pracownicy Kemel Labs pracowali również w południowo-koreańskim biurze Terraform Labs. Najnowsze doniesienia pojawiły się na tle poszukiwań człowieka stojącego na czele ekosystemu Terry, Do Kwona. Władze z Korei Południowej uważają, że mężczyzna ten ukrywa się w Serbii. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli materiał uznajecie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!